Neno prezentuje.
Droga mamo, podwójny, bezprzewodowy laktator elektroniczny został stworzony z myślą o Tobie, Twojej wygodzie i Twoim cennym czasie. Jako kobieta nowoczesna łączysz ambicję zawodową z macierzyństwem, dlatego powstał model Neno Camino. Atrakcyjny, niezawodny, potrzebny zarówno Tobie, jak i Twojemu dziecku. W zestawie Neno Camino znajdziesz woreczek do przenoszenia elementów laktatora, dwa zestawy smoczków do butelek, dwa dodatkowe zaworki, trójfazowe urządzenie pompujące, dwie butelki z podstawkami, zaworkami, ergonomicznymi lejkami i nakładkami, kabelek USB do ładowania urządzenia pompującego. Butelki Neno Camino charakteryzują się wysoką odpornością cieplną oraz ekstremalną zdolnością pochłaniania uderzeń. I oczywiście, tak jak pozostałe elementy zestawu, są całkowicie wolne od BPA, troszcząc się tym samym o zdrowie i bezpieczeństwo mamy oraz jej pociechy. Wiemy, jak istotny jest komfort podczas odciągania pokarmu, stąd też w modelu Neno Camino wykorzystano japoński silikon, który zmniejsza poczucie ucisku i usprawnia przepływ mleka. W zestawie Neno Camino znajduje się także dokładna instrukcja użytkowania, stabilna podkładka pod urządzenie pompujące oraz długa rurka PVC pozwalająca na swobodne odciąganie pokarmu. Neno Camino został zaprojektowany tak, aby żadna kobieta nie mogła przejść obok niego obojętnie. Odważny design nawiązuje do najnowszych trendów. Ten laktator idealnie pasuje dla kobiet, które lubią się wyróżniać. Kontakt matki z dzieckiem to niezaprzeczalna więź, której nie da się opisać słowami. Wierzymy, że nasze laktatory pomagają pielęgnować to połączenie, zapewniając komfort zarówno mamie, jak i jej maluszkowi.
Neno dla dzieci.